Pewnie pamiętacie sytuację z ostatniej kolejki poprzedniego sezonu Ekstraklasy, gdy kibice Lecha w ramach protestu przeciwko zarządowi Lecha przerwali mecz Lech-Legia, wbiegając na boisko, co skończyło się walkowerem. 15 lat temu nieładnie zachowali się kibice Legii, którzy zaatakowali piłkarzy Lecha odbierających medale za zwycięstwo w Pucharze Polski mimo układu z kibicami Lecha, o którym dowiecie się więcej z filmiku, do którego link znajdziecie w opisie. Jednak w porównaniu z tym, co się działo w 1980 roku w Częstochowie, wcześniej wymienione akcje nie są niczym szczególnym. Na stadionie Włókniarza miał się odbyć finał Pucharu Polski, w którym miał się zmierzyć Lech z Legią. Kibice obu drużyn przyjechali na ten mecz bardzo licznie. Fanów Kolejorza przybyło około 15 tysięcy, a Legii około 10. Obie grupy nie chciały się spóźnić na tak ważne spotkanie, więc zjawiły się dużo wcześniej. Chuligani obu ekip nie nudzili się, czekając na mecz, ponieważ toczyli między sobą walkę na ulicach miasta. Zamieszki trwały przed, po i w trakcie meczu. Zdemolowane zostały osiedla wokół stadionu, jak i sam stadion, ponieważ wyrywano ławki i obrzucano się nimi, jak również butelkami czy kamieniami. W mieście cały czas było słychać huki, krzyki i wycie karetek, których kierowcy mieli pełne ręce roboty. Mówi się, że w zamieszkach zostało rannych kilkaset osób, a kilka zginęło. Jednak komunistyczne władze do obiegu publicznego przekazały wiadomość, że ucierpiało zaledwie kilka osób. Pewnie obyłoby się bez tak wielkich zamieszek, gdyby organizatorzy nie przeznaczyli aż 9 tysięcy wejściówek na sektory neutralne, które zostały zajęte zarówno przez kibiców Lecha, jak i Legii. 31 lat później znów popełniono duży błąd związany z wyborem stadionu, ponieważ PZPN wraz z ministrem sportu zdecydowali, że finałowy mecz Pucharu Polski będzie rozgrywany w Bydgoszczy, mimo że całe środowisko piłkarskie przestrzegało przed taką decyzją. Przed meczem kibice obu drużyn wywiesili transparenty przeciwko ówczesnemu rządowi i Gazecie Wyborczej. Mecz i dogrywka mimo wielu szans Lecha zakończyły się remisem 1-1. Wylosowano, że karne będą strzelane na bramkę, za którą siedzą kibice Legii, którzy opuścili sektory i stali tuż za bramką, co na pewno nie pomogło broniącemu Kotorowskiemu. Sędzia w takiej sytuacji powinien przerwać zawody, jednak pozwolił na serię rzutów karnych w takich warunkach. Służby porządkowe z kolei dopuściły do opuszczenia sektorów, a po zakończeniu meczu nie radziły sobie z chuliganami, którzy niszczyli stadion i walczyli z ochroną. Na szczęście sytuacje podobne do wcześniej opisanych nie zdarzają się często. Trzeba pamiętać, że nie wszyscy zagorzali kibice to chuligani. W mediach jednak zdecydowanie głośniej jest o tych negatywnych akcjach kibiców niż o tych pozytywnych. Pewnie każdy z was choć raz słyszał o bójce kibiców. A czy ktoś z was natknął się na informację, że kibice Legii wysłali z okazji Świąt Bożego Narodzenia paczki Polakom mieszkającym na Kresach? Albo że kibice Lecha zebrali ponad 200 tysięcy złotych na renowację grobów powstańców wielkopolskich?